Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Hola a todos, hoy os presento Cupra Ateca po faceliftingu, ale w tym przypadku nie na ulicy, a na hamowni. Hamownia Macha, firma Bitune we Wrocławiu i zobaczymy, jak ten samochód sprawdzi się właśnie w seryjnym pomiarze mocy. Nasz egzemplarz to Cupra Ateca po faceliftingu, ale z tyłu układ wydechowy Akrapovič akcesoryjny, więc kilka koni powinno w tym samochodzie być ekstra. W tym filmie zobaczymy pomiar samochodu seryjnego naszego z Akrapowiczem, pomiar samochodu seryjnego Cupra Ateca, ale przed faceliftingiem i tam będzie pomiar seryjny oraz pomiar po kilku delikatnych modyfikacjach. Ateca po faceliftingu ma już inny sterownik silnika, ale pod maską wciąż dwulitrowe T S I, oczywiście napęd na cztery koła, znowu D S G, mamy Haldexa.
Moc po facelifcie równiutkie trzysta koni mechanicznych.
Ale coś tak już czuję po kościach, że jednak jak to oczywiście w koncernie Volkswagena, pewnie kilka koni w tym samochodzie będzie więcej, bo Volkswagen zawsze daje Wam kilka koni właśnie w prezencie swoich T S I. Oprócz tego właśnie kilka delikatnych modyfikacji, takich jak intercooler, downpipe, oczywiście catback bądź wydech i samochód już lepiej brzmi i również lepiej oddycha i oczywiście lepiej przyspiesza. Jak to wszystko wyjdzie? Zobaczymy. Zapraszam. No, mamy pomiary naszej Cupry Ateki po faceliftingu.
Wychodzi nam trzysta piętnaście koni mechanicznych oraz czterysta osiemnaście przecinek siedem niutonometrów. Oczywiście to wynik albo Akrapowicza, albo tego, że jest to bardzo zdrowa jednostka T S I z kilkoma koniami w prezencie od Seata tudzież Cupry.
Ale nie o to chodzi. Zobaczcie na sam wykres. Mamy równą krzywą momentu, podobnie jak krzywą oczywiście mocy i widzimy, że mniej więcej przy dwóch i pół tysiąca obrotów wstaje turbina i daje maksymalny boost do silnika. Co bardzo ważne właśnie w samochodach ogólnie koncernu Volkswagena, to łatwość modyfikacji. Więc teraz sobie zobaczmy samochód przed faceliftingiem oraz po modyfikacjach.
Czas na wykresy Cupry Ateki przed faceliftingiem, ale jeszcze przed stage'em pierwszym, natomiast już po kilku modyfikacjach mechanicznych, takich właśnie jak wydech, dolot, cutback, tudzież no, delikatne ominięcie G P F-a. A więc tak, moc na kołach to dokładnie trzysta trzydzieści dwa przecinek siedem konia mechanicznego. Newtonometrów mamy aż czterysta dwadzieścia jeden przecinek cztery. I tu widzimy, że właśnie samochód seryjny, jeszcze bez modyfikacji sterownika silnika, a jednak kilka zabiegów mechanicznych i moc jest już wyższa.
No, a teraz wykres po modyfikacjach naszej Cupry Ateki przed faceliftingiem. A więc tak, w samochodzie zmodyfikowany jest odpowiednio kompletny układ wydechowy, oczywiście dolot, oczywiście cutback, a także no, jest pominięty na sekundę tylko G P F. I dzięki temu wszystkiemu, ale intercooler jest seryjny. Uzyskujemy następujące parametry po stage'u pierwszym w Bitune. A więc tak, moc trzysta sześćdziesiąt osiem i pół konia mechanicznego. Jest ok, ale są tak zwane bezpieczne jeszcze konie na seryjnym jednak intercoolerze. Jeżeli chodzi o newtonometry, czterysta dziewięćdziesiąt siedem, czyli praktycznie pięćset newta w tym samochodzie uzyskujemy. Po stage'u pierwszym to spokojnie Wam zawija asfalt. No i samochód oczywiście lepiej brzmi, lepiej oddycha. No to auto jest w pełni seryjne, spełnia wszystkie W L T P, ciężkie normy unijne, a tam wciąż wszystkie normy spełniamy, ale macie już bardzo fajny samochód, który naprawdę oddycha i odpycha się idealnie. Więc kilka modyfikacji, auto oczywiście jest szybsze, ale wciąż jest zdroworozsądkowym, rodzinnym crossoverem. Co bardzo ważne, przy większej mocy polecam Wam jednak hamulce, które są w opcji w Cuprze Atece Brembo. Tarcza dwuczęściowa, zacisk oczywiście jest większy i hamulce mają lepszą skuteczność. W naszym samochodzie macie hamulce seryjne, które dają radę, ale przy mocniejszej jeździe już potrafimy je zagotować, a tamte jednak mają większą po prostu wytrzymałość na wyższą moc.